Dzień dobry, Szachowa Polsko. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać partię, którą miałem okazję rozegrać dwudziestego dziewiątego sierpnia w Titled Tuesday z Danielem Dubowem, bardzo popularnym zawodnikiem pochodzącym z Rosji, który no, gra takie jedne z ciekawszych szachów na świecie. Była to czwarta runda turnieju. Mieliśmy komplet zwycięstw w pierwszych trzech pojedynkach. Grałem czarnymi. Na E cztery zagrałem Pirca, obronę czeską, czy może, jak niektórzy wiedzą, jest również nazwa Atak Jakubca Paklezy. Jest to nazwa wymyślona przez Pawła Teclafa. Taka no, dość śmieszna, to też jej czasami używam. Ruch Hetman B sześć dedykuję użytkownikowi Spektre. Jest to znak zapytania na Chesscomie, jak widzicie, pokazane, ale no i po prostu jest to ruch, który robię. Jest już plus jeden przecinek piętnaście dla białych, zaledwie po czterech posunięciach, ale no, jak wiecie, często ten wariant stosuję. Poszedł taki no, jedno z głównych, jedno z głównych reakcji na to właśnie zagranie ruchu E pięć, wybicie na D pięć. Ruch G sześć też jest tutaj opatrzony jako znak zapytania, ale ideę mam po prostu taką, żeby ustawić pionki na białych polach, mając czarnopolowego gońca, ma to sens. Obustronne roszady zostały zrobione. Nie chciałem robić roszady w tę stronę, ponieważ po biciu chcę bić tym pionkiem i tutaj ten król byłby jeszcze słabszy niż tutaj. Jeśli chodzi o atak na tym skrzydle, to tutaj jeszcze nie mam tak bardzo czego się obawiać, gdyż po B pięć skoczek weźmie piona na A pięć i atak zostanie przyblokowany. Natomiast po A sześć zagram B sześć i też zostanie tutaj przy-, to przyblokowane. I po B pięć zagram skoczek A pięć. Taka jest idea. A że gońce białopolowe się wymienią, bo nie może goniec odejść, bo wieża na B jeden wisi, to zawsze daje mi to możliwości blokowania tej pozycji po białych polach. Także właśnie do tego się powoli przymierzam. Skoczek B osiem, ruch dość głęboki. Skoczek E jeden, skoczek B osiem, takie wycofanie skoczków. O to chodzi, że te skoczki gdzieś po prostu idą. I ten skoczek idzie na pole C pięć, gdyż te pionki zostaną wymienione. Natomiast mój skoczek, zaraz zobaczycie, chce pójść na A sześć, czasami pójść na C siedem, <coughs> na B pięć, D sześć, dużo tutaj jest możliwości. Właśnie teraz poszedł na C siedem.
Tu oczywiście tego skoczka nie biję, on nigdzie mi nie ucieka, zawsze go mogę zbić, no ale generalnie nie chcę tego robić i gońca nie chcę tu gdzieś na E pięć puszczać. Hetman D trzy, oczywiście jak wymienię hetmany, moja końcówka jest fantastyczna, bo mam dobre piony na białych polach i gońca czarnopolowego, podczas gdy ten pionek to jest taki wyrośnięty pionek, ten goniec to jest wyrośnięty pionek, przepraszam, i jak widzimy takie warcabowe ustawienie to nic dobrego. Hetman odszedł, wchodzę hetmanem tutaj na C cztery, chcę postawić skoczka na B pięć, atakuję pionka na C trzy, ale nie to jest najważniejsze. Ruch zagrany H pięć, bo hetman czasami chciał pójść na H pięć, żeby mi tutaj tego piona atakować, więc grając H pięć po pierwsze odbieram tę możliwość, po drugie mam możliwość czasami zagrania H cztery, H trzy i również do białego króla czasami chcę się tutaj przymierzać, żeby go zaatakować. Ruch goniec E siedem. Goniec E siedem to nie o to chodzi, że ten goniec ma coś robić na tej przekątnej. Chodzi o to, że zwalniam pole dla skoczka na D sześć, który z pola D sześć może przejść na przykład na E cztery, gdzie również będzie atakował na C trzy, ale będzie figurą jeszcze lepszą, bo po ewentualnym G trzy no skoczek będzie generalnie spoglądał w kierunku białego króla. H cztery dopycham, żeby dać sobie możliwość zagrania ruchu H trzy i tu po skoczek D siedem trochę spanikowałem, gdyż widziałem, że grozi taki motyw jak skoczek B sześć szach. I tutaj hetman C sześć to jest przeoczenie. Mogłem zagrać po prostu H trzy i o to chodzi, że po skoczek B sześć po prostu bije, bije i potem wydaje się, że jest tutaj atak, ale mogę po prostu wziąć na G dwa, po król G jeden, mogę nawet wymienić hetmany po ewentualnym wybiciu, zagrać skoczek C siedem, broniąc pole, no i po prostu po biciu sobie odbijam królem i mamy porówno pionów, tylko że znowu pionki są na czarnych polach, ten pionek na H dwa jest atakowany, ten mój król może przejść na C cztery, no końcówka jest zdecydowanie lepsza czarnych, więc tutaj trochę spanikowałem, szczerze mówiąc, nie widziałem też z daleka tej idei związanej z hetman F jeden, no jak król zbije na G dwa, to się tutaj naraża na takie mocne, mocne ataki i zresztą jak dam tutaj szacha, to ten król już ma czas, żeby pójść na C osiem i po szachu na A osiem uciec na D siedem. Dlatego właśnie ta idea H trzy i bicie na G dwa była bardzo fajnym pomysłem. No niestety mi włączyła się panika, więc zamiast ruchu H trzy zagrałem hetman C sześć i hetman E osiem to również nie jest dokładny ruch po skoczek E pięć. Chciałem bronić na F siedem piona. Tutaj ten pionek nie miał większego znaczenia. Trzeba było zagrać hetman A sześć i po białych polach blokować po prostu te piony i mieć bezpiecznego króla. To było najważniejsze, a nie jakiś tam pionek na F siedem. No i teraz Dubow wykorzystuje fakt, że te białe pola trochę odpuściłem i najpierw zagrał C cztery, otwierając przekątną, teraz gra A sześć, otwierając ją, można powiedzieć, już tak do końca. No i wziąłem pionka na B cztery, to był oczywiście pionek totalnie bez żadnego znaczenia. Idea była taka, że po ewentualnym biciu, żeby zawsze mieć A pięć i w ten sposób się tutaj na tym skrzydle bronić, przyblokować to wszystko. No ale jest potwornie silny ruch hetman F trzy z groźbą mata w jednym ruchu i po wieża C siedem tu należało po prostu zbić wieżą na C cztery, proponując wymianę wież. Oczywiście ja nie mógłbym odbić na C cztery w dalszym ciągu z uwagi na tego mata na B siedem. No i po prostu białe podciągają kolejną figurę do, do ataku. Dubow jednak zagrał skoczek bije C cztery, co jest ruchem kiepskim. No on chce dać tutaj szacha rzeczywiście, zbić na C siedem i potem dać mata na B siedem, ale ten motyw oczywiście zauważyłem i teraz gram bardzo ważny ruch hetman C sześć i cały czas chodzi o te białe pola w tej pozycji. Neutralizuję tego hetmana, asekuruję trochę króla i białe nie, ma, nie mają większego wyboru, biją na B siedem, chociaż komputer tam chciał grać coś innego, ale na tym czasie tutaj już nie ma zbyt wiele możliwości. Zbiłem hetmanem, tam komputer pokazywał, że król B osiem lepsze, ale hetman bije B siedem też jest jak najbardziej ok. D pięć, żeby wymienić, żeby uniknąć wymiany hetmanów, oczywiście hetmanem na D pięć bić nie mogę z uwagi na skoczek B sześć szach i hetman na D pięć by poleciał. Jak widzicie, mam tylko tutaj cztery i pół sekundy, Dubow ma tych sekund ponad dwadzieścia. Skoczek B sześć, wydaje się, że widełki, tracę wieżę, ale tutaj wieża na C dwa leci i Dubow nie zauważył po prostu, że po biciu na A siedem biciu nie może bić gońcem tutaj na A siedem, gdyż bije hetmanem i po biciu wieżą na A siedem jest wieża C jeden szach z następnym matem i e, Rosjanin zdecydował się na wieża bije A siedem, no ale tu po prostu bije pionka na D pięć, e, proponując wymianę hetmanów. Za bardzo nie ma jak tej wymiany hetmanów uniknąć, no bo tutaj na G dwa jest atakowany pionek z matem, również pole D jeden. Biały hetman kontroluje, więc po prostu zdecydował się zbić. I ta końcówka jest dla mnie lepsza. Mam piona więcej i ten król jest zagrożony matem. No i tutaj wieża bije F siedem. Był to ruch przegrywający, ale nie zauważyłem banalnego ruchu D cztery. Po prostu zagrałem wieża E dwa, żeby dać tutaj szacha, ale przeoczyłem, że można było zaatakować tego gońca w ten sposób i po biciu wtedy dać szacha i potem zagrać goniec C pięć z groźbą mata w jednym ruchu, a figurę po prostu tak czy siak zdobywamy na G jeden. No pozycja jeszcze nie jest taka prosta do wygrywania, ale no zdobyłbym po prostu figurę. Zagrałem wieża E dwa, no i niestety nastąpił szach i po król A osiem po prostu król wychodzi z tej siatki matowej. Graliśmy tu teraz no, na sekundach, cały czas mamy około dwóch trzech sekund na zegarze, więc ciężko o jakieś bardzo dokładne posunięcia, chociaż Potem patrzyłem według komputera, robiliśmy no, najlepsze, najlepsze ruchy. Teraz yy, niestety yy, przeoczyłem motyw, że biały król idzie w kierunku mojego króla i siatkę matową chcę stworzyć. I po król B pięć zagrałem fatalne wieża B dwa yy, szach, po czym nastąpiło król, yy, król C sześć. Tutaj chyba komputer pokazywał ruch, że goniec D dwa trzeba było zagrać, żeby po król C sześć wziąć tego pionka i potem gońcem się jakoś tu zasłaniać, jakaś taka abstrakcja, żeby mata nie dostać. No i po A sześć wieża A siedem szach, tu należało zagrać nie wieża H siedem, a wieża F siedem, żeby tutaj groził szach. Po wieża H siedem miałem możliwość zagrania D trzy i goniec by to pole kontrolował, ale i tak tego nie zauważyłem. Nastąpił król A osiem, żeby po szachu zasłonić się wieżą, prawda? No bo tu po prostu grozi teraz mat w jeden ruch, dlatego trzeba jakoś się obronić, dlatego zagrałem właśnie król A osiem, wieża zbiła na H trzy, no i teraz już wieża sekuruje ostatnią linię. Wieża idzie na H siedem, grozi oczywiście mat w jeden ruch, daje szacha, żeby odrzucić króla. No i w końcu idę pionkiem D, żeby trochę zmusić, zmusić białe do tego, żeby, żeby wieża była przytwierdzona już do, do linii D i nie dawała mi co chwilę jakichś szachów i, i żeby tutaj Dubow za bardzo nie cwaniakował po prostu. Dał tego szacha, zagrałem to D dwa. No i teraz król A sześć przesadził Dubow, chce dać mata w jeden ruch, ale teraz robię bardzo silny ruch, ale też no, oczywisty dosyć ruch, czyli goniec D cztery, pokrywam to pole, jednocześnie przykryłem linię D i nie ma teraz już obrony przed ruchem D jeden hetman. Jeszcze zagrał jakiś goniec C siedem, nie wiadomo po co dorobiłem hetmana. Tutaj mogłem dać mata w jeden ruch, no ale na tych nerwach yy, najważniejsze jest, drodzy widzowie, jak można dać mata albo wziąć wieżę, to bierzcie wieżę, drodzy widzowie, bo mata może nie być. Jest takie powiedzonko. I tutaj się głównie skupiałem na tym właśnie, żeby nic nie podstawić, żeby nie dać też pata. Jeżeli będziemy dawać cały czas szachy, drodzy widzowie, to, to to jest wystarczające do tego, żeby wygrać partię i w ten sposób dałem mata, więc partia oczywiście nie była wolna od błędów, ale to dlatego, że pozycja była skomplikowana, a my zostawiliśmy sobie na tę pozycję zdecydowanie za mało czasu, więc musiałem po prostu tutaj się pobronić odpowiednio. Nie do końca mi to wychodziło, ale no mówię, ta odrobina szczęścia mi się przydała i partię udało się wygrać. Jeżeli Wam się podobała analiza, drodzy widzowie, to pamiętajcie zostawić kciuka w górę tam pod, pod filmem. Zostawcie też komentarz, co Wam się podobało w tej analizie, a co nie i co byście chcieli zobaczyć w następnych tego typu filmach. Trzymajcie się, do zobaczenia.